Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija. Cześć!
Cześć!
Dzisiaj podsumujemy sobie maraton z książkami autorów o nazwiskach na N i O.
Maraton sierpniowy odbył się z ósmego na dziewiątego, czyli mm, od poniedziałku do wtorku trwał. Mm, I przeczytałyśmy w nim książki faktycznie autorów na N i O, między innymi Renaty Opali.
Dzienniczek zakręconej nastolatki.
Mhm. O czym?
O dziewczynce nastolatce, chyba do piątej albo do szóstej klasy chodzi.
Piątoklasistka. Mhm.
I ona ma siostrę starszą, która ją czasami bardzo wkurza, czasami jest bardzo pomocna. I jest to właściwie o jej wakacjach, bo zaczyna się w maju, a kończy we wrześniu, więc jest tam trochę o szkole, ale głównie o wakacjach. No, były takie momenty, które były fajne i takie wątki, na przykład jak o dziewczynce ze szpitala, którą poznali. I były też takie wątki, które były jakby nic się nie działo, w sensie po prostu jest sobie, coś robi.
Tak, o codzienności. Faktycznie mamy tu formę takiego dzienniczka, więc no nie wszystko, co jest w nim napisane, jest jakoś wielce ekscytujące. Mamy sporo też takiej przyziemnej codzienności, ale mamy tutaj również wątki pierwszych takich zalotów końskich, pierwszych podrywów, prób randkowania, pierwszego zauroczenia. O, kotek nam chodzi w tle. Cześć, Knociu. I mamy również, tak jak Mija wspomniała, dość rozbudowany wątek ciężko chorej dziewczynki. I ten wątek jest tak napisany, że domyślam się, że miał być wyciskaczem łez trochę. Nie wiem, miałaś takie odczucie?
Nie wiem, w ogóle.
Ja również na mnie tak to nie zadziałało, ale tutaj wrażliwsze osoby uczulam na ten element. I no cóż, czyta się bardzo lekki styl i ja miałam wrażenie też, że cofnęłam się trochę w czasie do swoich lat młodzieńczych, <laughs> bo um, czuć tu klimat um, poprzedniego pokolenia.
No, ja nie. <laughs>
Trochę inne realia niż obecnie. Coś jeszcze byś dodała?
Myślałam, że będzie mi się bardziej podobać niż mi się podobało, ale była spoczko.
Dla mnie w porządku.
Okej. Okay. Kolejną książką, po którą sięgnęłyśmy na maratonie, był
Duchy z fabryki krówek.
tak, Duch, Duch z fabryki krówek i to jest pierwsza część tajemnic Gryzmołkowa.
Duch z fabryki krówek.
Mhm. Ja wcześniej, przyznam, w ogóle nie słyszałam o tej serii. Także zupełnie przez przypadek w bibliotece po prostu po nią chwyciłyśmy.
Ja miałam wow, super była. Ja miałam wow, super była. Chciałabym kolejny tom jak najszybciej. Może jeszcze się zaliczy do mm, wyzwania. Było o chłopcu, który żył dosyć biednie, nie miał jakiegoś bogactwa.
Przeciętnie.
Mhm. I któregoś dnia wezwano go do mm, takiego miejsca, w którym okazało się mieszkał jego pradziadek?
Dziadek.
Dziadek. Mhm.
Tak. I kwestia spadku.
I to właściwie tyle. Mhm.
Kwestia spadku. Chłopak otrzymuje spadek dość nietypowy, a raczej może nie tyle spadek jest nietypowy, co wymagania, by ten spadek otrzymać faktycznie.
Dziadek napisał testament.
Ja tu troszkę, i powiedz, czy, czy się ze mną zgodzisz, miałam trochę wrażenie klimatu podobnego minimalnie do Winter House.
Nie bardzo. Ja nie miałam.
Że też jest jakieś tajemnicze miejsce poszukiwania, które odbywają się właśnie w, w tym miejscu. Winter House bardziej mi się podobało.
Mnie nie.
Ja wow przy tej książce nie miałam. Aczkolwiek mam wrażenie, że ona jest fajniejsza dla młodszych i stąd może mi się bardziej podobała. Jest całkiem zabawnie momentami, natomiast jest też takie poczucie humoru z cyklu, e, nie wiem, pierdnięcia, jakieś tam smarki, takie rzeczy. E, Mnie to no, nie bawi, ale mamy tutaj również tego tyma, typu klimaty. Tutaj na okładce widzicie trójkę bohaterów. To są tacy trochę przyjaciele z przypadku, czyli oni z tym naszym głównym bohaterem, z Archiem, e, tak, tu, e, ruszają, e, pom- pomagają mu, e, bo po prostu się nawinęli w jakiś taki czy inny sposób.
Tu jest główny bohater. Hmm?
Mm, I e, no, nasz bohater musi coś odnaleźć, rozwiązać pewne zagadki, e, więc takie wątki tu nam się przewijają. E, jest trochę niebezpiecznie, jest trochę grozy. Mm, ale właśnie, a jest plot twist też na koniec w sumie.
Tak.
No, nie wiem.
Ja mega polecam.
Tak?
Mhm.
Ja...
Bardzo mnie wciągnęła.
Mm, a ja tak ją połknęłam, bo czyta się naprawdę, no, mimo że to, to tak wygląda blok tekstu, wcale nie jest jakoś tam ani, ani mało jakoś szczególnie, ani za dużo. Natomiast ja tak połknęłam i miałam takie okej. Przy czym faktycznie dużo się w tej książce dzieje, tylko po prostu jakoś y, chyba mnie nie rozkochała, czegoś zabrakło.
A mi się mega podobała.
Mm, ale y, na pewno sięgniemy po kolejną część, skoro mi aż tak się podobało. Kolejna.
Klątwa Dżina.
Mhm.
Mm, Patrycji Nowak.
A właśnie, e, Duch z Krainy Krówek, Dawid O'Connell.
Z fabryki.
I tutaj właśnie, powiedzcie mi, jak wy kwalifikujecie nazwiska te poojcowskie, bo w naszej bibliotece, my ją wzięłyśmy w ogóle do maratonu, dlatego że w naszej bibliotece była ona pod literką O. Więc stwierdziłyśmy, że skoro tak, to, to dobrze, to nam pasuje.
Mhm.
Okej.
Klątwa Dżina.
Mhm.
Patrycji Nowak. Początek był bardzo nudny, a końcówka była bardzo ciekawa.
Ale o czym jest?
Jest o mężczyźnie, który pracuje w sklepie z rowerami i któregoś dnia pompuje rower, właściwie oponę, i z pompki wychodzi dżin.
I z pompki? Tak.
I może na razie dalej nie będę mówiła.
A ja bym powiedziała, że dżin przenosi naszego bohatera w sytuację, w której on za nic nie chciałby się znaleźć, bo ten dżin jakby nie wychodzi z tej pompki, tylko to jest tak, że on z niej wylatuje i nasz bohater na niego upada.
Mhm.
I w związku z tym dżin chce go ukarać. I właśnie przenosi go w sytuację, z którą musi sobie poradzić, do której nie czuje, żeby się nadawał, ani żeby chciał w niej być.
Mm.
Tu jest całkiem zabawnie, myślę, momentami.
Mhm. Jest bardzo nawet.
Natomiast to jest taka abstrakcja i tak dziwna jest ta książka, że no, no nie wiem, jakie miałaś odczucia.
Mi się podobała. Jest bardzo mało tekstu na stronie. Akurat to jest obraz.
Tak, bo to jest jedna z tych serii, które myślę, że dla początkujących czytelników są super. Pod względem ilości tekstu właśnie. O, może tak,
Na prawie każdej stronie jest obrazek.
tak to wygląda. Hmm. No, mówię,
Mi się podobała.
ja nie wiem, tak A na przykład spodziewałaś się, że jest tak, jak dalej się to toczy w książce?
Mm.
A widzisz, a ja od początku wiedziałam, więc może dlatego ona mnie nie kupiła. Że ja od początku jakby... Bo my tu dostajemy pewne przesłanki, które nam pozwalają rozumieć sytuację, której jeszcze nie rozumie nasz główny bohater, ale no widzisz, ty nie wpadłaś na to, więc one nie są widocznie takie jednoznaczne i oczywiste.
Hmm?
Okej, następna. Również z serii takiej, która służy dla początkujących.
Hmm? Czytam sobie.
Jest to poziom trzeci, ale wciąż myślę, że dla początkujących czytelników. Mhm.
Ewa Nowak, to samo nazwisko co tutaj.
No, ale nie ta sama autorka.
Szarka.
Mhm. To jest książka, którą Mia bardzo chciała przeczytać od dawna.
Taka... Mhm.
No.
Było słodko, zwłaszcza pod koniec, ale ogólnie to obojętna mi jest.
To jest opowiastka o dziewczynce, która przyjeżdża do dziadków. Ona bardzo chce mieć psa. No i
Tu jest.
pewnego razu pewien pan przynosi psa. Tyle, że zaczynają się dziać dość groźne, niebezpieczne rzeczy w okolicy. <clears throat> No i tutaj okazuje się, że nie bez powodu.
Mhm.
Mi się całkiem podobała.
Mi też. Jest naprawdę maleńko tekstu na stronę. Są duże litery, więc w moment można przeczytać.
Mhm. Tak, to jest właśnie tak na jedno posiedzenie. A tutaj byłaś zaskoczona?
Nie, ale było fajne.
Ale rozwiązanie? Yy, Spodziewałaś się tego?
Tak.
Okej. I kolejny, również z tej serii, aczkolwiek yy, z tej yy, części serii z Kotylionem, czyli takich yy, związanych gdzieś tam z Polską, z patriotyzmem.
Mhm.
Yy, Mój pan woła na mnie pies Jana Ołatkow...
Mhm.
Ołda... Przepraszam? Ołdakowskiego. <clears throat> No. Jak to? Jest to o, y, opowiastka o psie marszałka Piłsudskiego.
O psie. Ze strony psa właściwie.
Mhm.
Nawet przyjemne, ale były takie momenty, że na przykład jest jakaś... Coś się dzieje i nagle się dzieje zupełnie coś innego.
Nie wiem, o czym mówisz.
I tak nie wiedziałam, gdzie teraz jesteśmy, o co chodzi. Dopiero po chwili.
Nie wiem, o czym mówisz, ale o, o jakich momentach. Ale mm, mamy tu faktycznie y, historię opowiedzianą z perspektywy tego psa. No i wiecie, to jest całkiem ciekawa historia, ponieważ pies ma przede wszystkim ważne zadania.
Mhm.
Po drugie, obserwuje to wszystko, do czego, no, co my obserwujemy właśnie jego oczami, czyli to wszystko, co się dzieje w Belwederze. No,
Jest słodko.
tak. Jest, nie wiem czy słodko, ale jest urok w tej książeczce. I ja bym polecała.
Ja też.
Kolejna pozycja. Mhm.
Yeti, w którego nikt nie wierzył.
Mhm. Asi Olejarczyk.
Super. Super, naprawdę. Byłam pod wrażeniem.
Poczekaj, bo świeci. Mhm. E, no, mnie się też podobało, ale teraz powiedz może, o czym jest i co tobie, co ciebie ujęło w niej.
Jest to o chłopcu, który na lekcjach rozmawia o Yeti i cała klasa mówi, że nie wierzy w Yeti, a on jedyny wierzy. I to, że wierzył, było bardzo fajne w tej książce, bo przez to się stały różne fajne rzeczy później.
E, tak, no książka jest y, nie tyle o tym Yeti, którego mamy y, tutaj w tytule, ale tak naprawdę o wierze w siebie samego. I o tym, że kiedy my wierzymy sami w siebie, w swoje siły, to inni nie mają wyjścia i też muszą w nas uwierzyć.
Dokładnie.
Bardzo taka urocza, ciepła historia i no, podobała mi się również.
Mi też.
Kolejna.
Siri i nowi przyjaciele.
Albo Siri i przyjaciele, bo widziałam, że z taką samą identyczną okładką jest również inny tytuł. I tutaj autorami są Tina Nopola i Mervi Lindman. I mamy znowu historię o dziewczynce, która chce mieć psa.
Mhm.
Spotyka na placu zabaw chłopców, którzy,
Trzech chłopców, którzy mają na imię tak samo.
którzy chcą się z nią zaprzyjaźnić, a ona mówi, że nie, bo ona chce mieć psa. W związku z czym oni postanawiają, każdy z nich postanawia znaleźć dla niej psa.
No i tutaj myślę, że przy,
I ona myśli, że to dobrze, bo będzie miała trzy psy.
przy tak e, króciutkiej historii, bo, bo tyle jest tekstu mniej więcej, e, myślę, że nie, nie będzie to jakimś wielkim spoilerem. Nie udaje się znaleźć psa, ale dziewczynka znajduje coś innego.
Kolegów.
E, no,
E, tutaj zauważyłam, że jest drugi tom, który też mnie ciekawi.
jest kilka z tego, co widziałam. Mm, całkiem fajna, przyjemna, natomiast dla młodszych. Hmm?
Mm, zdecydowanie.
A ty jak wrażenia?
Ale podobała mi się.
Podobała ci się? Okej. I ostatnia, tak, ostatnia książka y, przeczytana na tym maratonie, znaczy kolejność była inna, ale y, tak po prostu ostatnia, która nam została do omówienia, to Josie Magdalene Nab.
Mhm.
I tu.
Było fajne, ale tylko pierwszy rozdział, a dalej było mi takie obojętne.
O, okej.
Znaczy, cały czas było fajne, ale dalej już mnie tak nie ciekawiło, było mi obojętne.
Okay. Mhm. Y, mamy opowieść tutaj o pięciolatce, y, która mm, no jest jakby ona bardzo się stara być grzeczna, ale wychodzi różnie z tym e, i no pewne jej takie, mm, wiecie, on, ona naprawdę jest kochanym dzieckiem, e, ale pewne jej wysiłki i inicjatywy kończą się źle.
<laughs>
Mamy tutaj o czym warto wspomnieć, bo wiem, że nie wszystkim to odpowiada, wspominaną przemoc domową. To znaczy dziewczynka wspomina o tym, że będzie lanie albo coś tam.
Tak.
Natomiast do takich sytuacji w książce nie dochodzi. E, ogólnie mama ma bardzo takie ciepłe podejście do niej, ale dziewczynka mimo wszystko jak coś e, zbroi, to później się boi i jest to podkreślane wielokrotnie w tekście, że o, będzie lanie, o, teraz to już na pewno będzie lanie, wiecie, na tej zasadzie. Mm. Hmm. Ja Josie polubiłam.
Mi też się podobała.
Myślę, że to było urocze. Yy, I trochę jest taki klimat jak w Dzieciach z Bullerbyn.
I słodki jest ten kocurek pupcią, jak to kotki ustawiony na okładce.
No w ogóle ten y, kot jest nieproporcjonalnie wielki i on tutaj na innych ilustracjach też taki jest.
Dokładnie.
Ja wam spróbuję... O, na przykład tutaj widać.
Ona jest, ona ma pięć sześć lat?
Zobaczcie, jaki on jest ogromny. Pięć ma, bo było w tekście.
Właśnie, co mnie zdziwiło w tej książce, coś tu się nie zgadzało, bo było, że ma pięć lat, a też było, że chodzi do szkoły.
Wiesz co, no w niektórych krajach dzieci w tym wieku już chodzą do szkoły, mają takie oddziały przedszkolne w szkole albo nawet e, wcześniej idą do pierwszej klasy, także to akurat mi tutaj nie, nie kolidowało ze sobą. Ja, no nie wiem, ja bym chętnie jeszcze sięgnęła po Josie kiedyś, bo to jest taki klimat, który ja lubię w książeczkach.
Ja też.
I to wszystko, co, um, po co sięgnęłyśmy.
To wszystko.
Mówiłaś, że chcesz wrócić do Tajemnic Gryzmołkowa, a jeszcze któregoś autora y, polubiłaś tak, że chciałabyś inne jego książki przeczytać?
Mhm.
Yeti, okej. No, myślę, że w takim razie pani Olejarczyk musimy podpatrzeć, co tam jeszcze ciekawego ma w swoich zasobach.
A tu kolejny tom na pewno.
Okej. Dajcie znać, czy braliście udział albo czy weźmiecie, bo tak jak w wyzwaniu mówiłyśmy, no my w tym miesiącu było wykluczone, żebyśmy brały udział podczas weekendu w maratonie, ale jeśli wy dopiero weźmiecie, to też dajcie znać. Mówcie, co będziecie czytać lub co czytaliście i może jakich fajnych autorów poznaliście, z którymi będziecie kontynuować przygodę. A my się tymczasem żegnamy.
Subskrybujcie.
Lajkujcie
Gdzie się da, komentujcie.
i w książkach się z nami zaczytujcie. Pa!
Pa!